Teraz, drodzy Państwo, zaprosimy panią Agatę Wojciechowską-Grego, która przedstawi nam wyniki badań architektonicznych na Zamku Biskupów Chełmińskich w Lubawie. Proszę bardzo.
Od roku tysiąc trzysta trzeciego. Też prawdopodobnie on jako pierwszy lokował Lubawę jako miasto. Nie wiemy tego dokładnie, ale w roku tysiąc trzysta dwudziestym szóstym biskup Otton ponowił akt lokacyjny dla miasta Lubawy. Niestety zmniejszył jej uposażenie ze stu włók do dwudziestu, więc bardzo dużo. Ale był to, było to ponowienie tego aktu, czyli wcześniej ta lokacja musiała nastąpić. Wiadomo, że przy ponowieniu aktu miasto musiało być w pełni zorganizowane, w pełni ufortyfikowane. Prawdopodobnie wiązało się to też z tym, że przy, przy mieście funkcjonowała ta siedziba biskupów, która, która pewnie była już w, w jakimś sensie zorganizowana. Nie wiadomo, czy w pełnym zakresie, czy ile skrzydeł funkcjonowało wtedy. Na podstawie naszych badań wynika, że na początku zrealizowano trzy skrzydła, z czego w pierwszej fazie do użytku niejako oddano skrzydło południowe, a dopiero później oddawano inne skrzydła. Skrzydło zachodnie zostało zbudowane nieco później. W międzyczasie zamek był rozbudowywany. Właśnie budowę tego skrzydła zachodniego łączymy z biskupem Arnoldem Skapilem, to jest początek piętnastego wieku. Mówi się o nim, że zmarł biskup w zamku swoim nowym lubawskim. Prawdopodobnie nie był to cały zamek, tylko właśnie jedno ze skrzydeł, skrzydło zachodnie. Dalej zamek był rozbudowywany w baroku, to ta najsłynniejsza przebudowa, o której wspominał pan doktor Skrobot, z tą olbrzymią sześćdziesięciometrową wieżą. I osiemnasty wiek to już jest w zasadzie czas upadku tej siedziby. W osiemnastym wieku takie zamki gotyckie przestają być tak naprawdę atrakcyjne. Nie ma już potrzeby realizowania budynków, które muszą być ufortyfikowane. Po prostu nikt się już wtedy nie bronił. Potrzebne były bardziej takie rezydencje pałacowe. Tak stało się podobnie w przypadku tutaj tej siedziby lubawskiej.
Dodatkowo w roku siedemdziesiątym drugim rozbiór Polski, w tym czasie też sekularyzacja dóbr biskupich, no i przeniesienie siedziby biskupiej z Lubawy do Chełmży. To, to w zasadzie był, był czas początku upadku tego miejsca. Biskup Karol von Hohenzollern w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym upadającą tutaj warownię część, kazał rozebrać część tych zabudowań, sprzedać część wyposażenia. W roku tysiąc osiemset trzynastym miał miejsce pożar, który w wyniku uderzenia pioruna spłonęła między innymi ta właśnie znamienna sześćdziesięciometrowa wieża. W roku tysiąc osiemset piętnastym przeprowadzono licytację pozostałego wyposażenia, które nadawało się do sprzedania. I w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym na polecenie nadprezydenta rejencji Teodora von Schöna kazano rozebrać resztki, w zasadzie nie zabudowań, to bardziej ruin, które pozostały tutaj. Później miast, miasto częściowo zajmowało się terenem zamku, między innymi taka, takie jedno z pomieszczeń, które się zachowało, przesklepione kolebką, z taką klatką schodową zabiegową. Zostało tam około roku tysiąc osiemset dwudziestego zamienione na magazyn nafty. To było właśnie za czasów, kiedy tym terenem gospodarowało miasto. W latach czterdziestych, to też pan doktor wspominał, tereny prze-, przejęła prywatna osoba, która zorganizowała tutaj ogrody. I w, na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego, dokładnie nie wiemy kiedy, na terenie zamku miało pierwszy, miało miejsce pierwsze prace takie konserwatorsko-restauratorskie. Wtedy po raz pierwszy zajęto się murami, które były też w stanie agonalnym. Zrealizowano między innymi taką południowo-wschodnią wieżyczkę, którą wchodziło się na teren zamku. Ona została zbudowana na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego, bo w tym miejscu wyłom w murze był tak ogromny, że w miejscu tym funkcjonowała ścieżka, która prowadziła na teren zamku i ktoś, kto zajmował się później konserwacją, po prostu tak jakby posłuchał głosu społecznego i w tym miejscu zrealizował tą klatkę schodową, czyli w zasadzie była to wtedy główna komunikacja na zamek. Chciano też wprowadzić ruch turystyczny. Wtedy powstała ta altana, którą pewnie Państwo jeszcze pamiętacie, z tarasami.
I to były takie pierwsze działania. Później mm, nic się nie działo i dopiero miasto pod koniec dwudziestego wieku, to to już Państwo na pewno pamiętacie, że postanowiło zająć się tym terenem, jakoś przywrócić go społeczeństwu. Oczywiście zaczęto od przygotowania szeregu opracowań, dokumentacji. Wcześniej w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim właśnie pani Maria Wielgus prowadziła badania archeologiczne. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy dwa tysiące to są badania profesora Leszka Kajzera. W międzyczasie też dużo opracowań, badań, inwentaryzacji i nareszcie koncepcja. No miejmy nadzieję, że coś się z zamkiem będzie działo. Widok zamku już po tej barokowej przebudowie, czyli to jest no, jakaś tam druga ćwierć siedemnastego wieku. I dalej, dopiero w, prawdopodobnie w połowie piętnastego wieku powstały te zewnętrzne mury tak zwane parchamowe z szyją bramną, czyli z tym właściwie obudowanym wjazdem na, na teren zamku. I tutaj mamy okres dalszej przebudowy. To mm, prawdopodobnie przełom piętnastego szesnastego wieku mm, rozbudowywano te fortyfikacje i powstała wtedy ta północno-wschodnia basteja. Tu jest baszta wykuszowa w, w narożniku południowo-zachodnim i taka, i, i przypory przy, przy narożniku południowo-wschodnim i przypora wschodniej kurtyny. I jeszcze raz ta panorama Lubawy z monografii. No tak mi się wydaje, że te źródła ikonograficzne są naprawdę bardzo ubogie. To, co tutaj widzimy, na czerwono jest podkreślony zamek, to jest skrzydło południowe, niewątpliwie. Ale czy to jest wieża północno-zachodnia? Moim zdaniem to może być wieża północno-zachodnia, a to może być właśnie północno-wschodnia flanka. Tutaj tak chciałam mniej więcej porównać, jak zamek mógł wyglądać w kontekście innych warowni. Tu jest przykład zamku w Golubiu, który podobnie jak warownia lubawska też był, miał, tak, ojej, miał flanki w postaci czterech czworobocznych narożnych wież. Tutaj je widzimy. I tak, tak zamek wyglądał do tego roku co najmniej tysiąc sześćset dwudziestego siódmego. Właśnie na teren zamku prowadziła, prowadził przejazd bramny, ta szyja bramna.
Tutaj mamy zamek w Radzyniu Chełmińskim, rekonstrukcja według Konrada Steinbrechta. No, też mamy cztery czworoboczne flanki, no i taką prościutką szyję. To takie mm, bardzo mm, pobieżne przykłady, żeby, żeby Państwu mniej więcej przybliżyć, jak ten zamek mógł wyglądać. Tutaj chciałam Państwu pokazać zdjęcie z portalu bramnego, które fajnie pokazuje, tutaj widzimy te relikty szyi bramnej, ale to, co jeszcze widać na, na tym zdjęciu, to jest oś widokowa przejazdu bramnego. Wyraźnie widać, że ona była skierowana, wiadomo, że była skierowana w stronę centrum miasta, ale była skierowana właśnie w stronę tych miejskich dominant, czyli wieży kościoła Świętej Anny i zapewne wieży ratusza, która tam była niedaleko. To też taki przykład, jak mógł wyglądać nasz portal. Portal jest na pewno oryginalny, on pewnie był jakoś tam rozbierany, przekładany, ale generalnie jego lokalizacja jest pierwotna, tak samo geometria też jest pierwotna. Tak mniej więcej mógł on być osadzony w tym skrzydle zachodnim, tak to mniej więcej mogło w Lubawie wyglądać. Na pewno też była brona. To jest to, co zostało z szyi bramnej. To jest co prawda bruk zidentyfikowany przede wszystkim przez archeologów jako to kreacja dziewiętnastowieczna, ale on też fajnie pokazuje, bo te rzędne terenu są dość zbliżone, ale widać, jak duży spadek był terenu. Jak duża była tutaj deniwelacja przy, przy tym przejeździe. I, I to, co się zachowało z szyi bramnej, czyli kamienne fundamenty. Same mury powyżej no, na pewno były ceglane. To, no, wydaje mi się, że to taki ciekawy relikt, który nie wiem, czy Państwo wiedzieliście, że, że coś takiego istnieje, że tak, tak, w taki sposób wjeżdżało się na teren zamku. To jest też zupełnie taki... To jest przede wszystkim zamek pobudowany z kamienia, zamek w Szydłowie i szyja bramna, tak żeby Państwu przybliżyć mniej więcej kształt i jak to funkcjonowało, jak to mniej więcej wyglądało, jaką to miało geometrię. To, co udało nam się ustalić w Lubawie, jak zamek wyglądał, to no, na pewno wewnątrz były krużganki.
Nareszcie.
Krużganki były drewniane, ale były też częściowo wiązane murem pruskim. Z muru pruskiego też prawdopodobnie wykonana była obudowa studni, która znajdowała się na dziedzińcu.
Krużganki to była w zasadzie główna droga komunikacji pomiędzy piętrami, ale też pomieszczeniami. To były takie galerie, które oplatały co najmniej trzy skrzydła zamkowe. Nie wiemy, co się działo z piętrami, gdzie dokładnie były jakie pomieszczenia. Na podstawie inwentarzy wiadomo mniej więcej, jakie były pomieszczenia te reprezentacyjne. Tutaj na pewno była kaplica, na pewno był refektarz. Wiemy mniej więcej, jak refektarz był połączony z sypialnią biskupów, czy właśnie z pokojem marmurowym, ale nie znamy ich lokalizacji. Nie, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, gdzie one były. To, to co jesteśmy w stanie jakoś tam zinterpretować, to jest właśnie ta kondygnacja piwniczna. W tym zakresie badań, które prowadziliśmy, czyli skrzydło południowe, wschodnie i taka niewielka część północnego, udało nam się, archeologom udało się odsłonić trzy zejścia do piwnic. Tutaj macie Państwo zejście prosto z dziedzińca do środkowego pomieszczenia w skrzydle południowym. Ono jest też tutaj zaznaczone strzałeczką, w którym miejscu się znajduje. Jest zejście do pomieszczenia zachodniego. Tutaj też jest strzałeczka. I tutaj są te trzy stopnie widoczne, dobudowane w trakcie, które dostawiono w trakcie obniżania posadzki. Jest zejście do skrzydła wschodniego. Też widok od strony pomieszczenia i widok od strony dziedzińca. I co ciekawe, w pomieszczeniu tym wschodnim było jeszcze jedno wejście w zasadzie. Archeolodzy odsłonili sam otwór, który widać, że był przygotowany pod schody, których nigdy nie zrealizowano. Tutaj widzimy nadproże, takie uskokowe, typowe właśnie dla schodów. W całej reszcie skrzydeł takie nadproże towarzyszą, towarzyszą schodom. Przy przejściach z pomieszczeń są nadproża płaskie. A oprócz tego tutaj w ościeżu otworu zachowały się strzępy, czyli takie tak uskokowo ustawione cegły, które były przeznaczone pod realizację takich szyi zejściowych, czyli murów oporowych dla schodów, tak jak obserwowaliśmy w poprzednich zejściach. Nie wiadomo, dlaczego nie zrealizowano tego. Być może po prostu zamek też nie był wykorzystywany w takim zakresie. To też jest jedna z moich teorii, że po prostu biskupi przeinwestowali, że ubudowali sobie siedzibę tak dużą i że nie cała była im potrzebna.
Tutaj mamy taki przykładowy widok wnętrza, środkowe pomieszczenie w skrzydle południowym. I mamy tak, żółtą strzałką mamy gotycki mur ceglany fundamentowy. Tutaj mamy kolejne fa- fazy przebudowy, plus taką późniejszą kolebkę i to jest jedyny ślad po jakiejś formie sklepienia tego pomieszczenia. Nie wiemy, czy po prostu pierwotnie to pomieszczenie być może w ogóle nie było sklepione, tak się czasami działo. To były pomieszczenia magazynowe, mało ekspozycyjne, także być może, chociaż no, widać, że przygotowania pod jakąś formę sklepień i tego pomieszczenia, i tego pomieszczenia obok były czynione. Już kończę. To jest widok tego pomieszczenia zachodniego. Moim, moim zdaniem jest to jedno z najciekawszych pomieszczeń. Tutaj widać wiele tych nawarstwień budowlanych, właśnie tą obniżoną posadzkę, zachowany bruk. On jest co prawda późniejszy, ale jest to no, bardzo wartościowe nawarstwienie. To jest widok tego pomieszczenia, o którym mówiłam, adaptowanego na magazyn nafty z tą zabiegową klatką schodową. To jest widok narożnej wieży, fragmentu. Wszystkie wieże były na rysie czworoboku i pewnie wszystkie miały jakieś pomieszczenia czy klatki schodowe. Tutaj na niebiesko podkreśliłam mniej więcej, w jakim kształcie krystalizowały się te pomieszczenia. Było wejście ze skrzydła zamkowego plus, plus narys tego pomieszczenia. I to jest, no też archeolodzy odsłonili więzienie. Bardzo głębokie, wąskie, przerażające. W grubości muru od razu wykonane zostało coś takiego. I to jest tutaj ta zachodnia kurtyna, tutaj tuż przy tej wieży południowo-zachodniej. To taka ciekawostka, jak już kiedyś <laughs> zamek zostanie zrewitalizowany i będziecie Państwo chodzili, to jeśli zostanie to uczytelnione, no to super, będziecie Państwo wiedzieli, co to jest. To, tutaj jeszcze takie zdjęcie dachówek, które też archeologom udało się znaleźć w całości. Wiemy też z inwentarzy, że generalnie wszystkie skrzydła zamku kryte były dachówką. Nie znaleziono fragmentów żadnych innych dachówek, więc najprawdopodobniej po prostu cały zamek kryty był dachówką typu mnich-mniszka. Jak widzicie Państwo, to, to nie jest taka esówka zwykła, tylko tutaj dachóweczki się tak ładnie nakładają. No i tyle udało się ustalić. <laughs>